Mamy tutaj dodawanie logarytmów, a jeżeli dodawanie logarytmów mamy o tych samych podstawach, widzicie, to my sobie mnożymy. Tak, bo jest taki wzór, że jeżeli mamy logarytm o podstawie a z b, dodać logarytm o podstawie a z c, to a przepisujemy, a tutaj mnożymy b razy c. Dobrze, dwójkę przepiszemy i tutaj właśnie z tego skorzystamy. Tu przepiszemy tą 1 dziesiątą, a tu będzie 3 razy 6. Tutaj też przepiszemy, ale zrobimy sobie 27 razy 12. Dobrze. No to tak, mamy 2 razy logarytm w podstawie tej 1 dziesiątej, tutaj 18, minus logarytm o podstawie 1 dziesiąta, no i teraz 27 razy 12. 324. Teraz kolejny wzór, że jeżeli mamy r razy jakiś logarytm, to ten r idzie tutaj do potęgi. Dobra? Czyli tu będzie logarytm, będzie 0,1, tu mamy 18 do kwadratu, a tutaj mamy to 324. 18 do kwadratu mamy 18 razy 18, czyli też 324. No to słuchajcie, to samo odjąć to samo, to będzie po prostu 0. Odpowiedź C. I dajcie koniecznie znać, czy rozumiecie. A pamiętajcie, że mam dla Was takie super tablice maturalne z dopisanymi brakującymi wzorami na maturę rozszerzoną i tablice maturalne do matury podstawowej z wykreślonymi tymi wzorami, które na podstawie Was nie obowiązują. Napiszcie do mnie na IG lub Facebooku i Wam takie super tablice wyślę.